Jezus Pan miłuje mnie, bo to mówi w słowie swym. Wszystkie dziadki woła On, słodko zwie ze wszystkich stron. Jezus Pan miłuje mnie, bo to mówi w słowie swym. On mnie kocha, Jego krew mnie obmywa z grzechów wszech. On od złego zwalnia mnie, gdy do Niego zwracam się. Jezus Pan miłuje mnie, bo to mówi w słowie swym. On mnie kocha słodko sam, On mój lekarz i mój Pan, wiernie zawsze strzeże mnie, szepcze czule, kocham Cię. Jezus Pan miłuje mnie, bo to mówi w słowie swym. On mnie kocha, dobrze wiem, gdy upadam, niesie mnie. On pociesza, gdy mi źle, i do nieba wiedzie mnie. Jezus Pan miłuje mnie, bo to mówi w słowie swym.